Zarządzanie prywatnością online. Korzystając z internetu, musisz mieć świadomość, że każdy twój krok jest nieustannie monitorowany. Każde kliknięcie, wejście w stronę, kliknięcie w reklamę, różne firmy gromadzą twoje dane. Firmy, uzyskując zgodę do przetwarzania danych osobowych, często otrzymują także prawo do udostępniania ich podmiotom zewnętrznym. Aby zadbać o swoją prywatność w sieci, należy ją właściwie zabezpieczyć. Jak to zrobić? Rejestrując się w różnych witrynach, twórz silne i unikalne hasła. Unikaj dat urodzin, imion i innych łatwych do odgadnięcia elementów. Włącz uwierzytelnianie dwuskładnikowe, czyli drugi składnik logowania. Logując się do danej witryny na komputerze, weryfikacja dwuskładnikowa wymaga zaakceptowania żądania na przykład w aplikacji na telefonie. Korzystaj z bezpiecznego, szyfrowanego połączenia V P N. To sieć szyfrująca wszystko, co robisz online. Nie otwieraj podejrzanych linków i wiadomości od nieznanych kont. Nie podawaj poufnych danych osobom, których nie znasz. Przeanalizuj swoje ustawienia prywatności w kontach, z których korzystasz w mediach społecznościowych. Przed opublikowaniem zdjęcia swojego dziecka lub bliskiej osoby na tablicy zastanów się, czy to na pewno dobry pomysł. Pamiętajmy również, że bezpieczne korzystanie z internetu odnosi się także do urządzeń mobilnych. Tutaj warto zwrócić uwagę na ograniczenie uprawnień zainstalowanych aplikacji. Korzystanie z nowoczesnych metod uwierzytelniania, takich jak biometria, czyli odcisk palca czy rozpoznawanie twarzy, a także kontrolę nad korzystaniem z sieci Wi-Fi oraz G P S. Ponadto miejmy też na uwadze, że na, za wyciek naszych prywatnych danych możemy być odpowiedzialni sami, publikując informacje w mediach społecznościowych, uzupełniając rubryki przy rejestracji w podejrzanych witrynach, czy udostępniając swoje loginy i hasła osobom trzecim.